Głośnik przed sobą jaki mam to G D N dwadzieścia przez trzydzieści przez dwa. Proszę bardzo, taki głośnik, to jest licencja jeszcze Pioniera. On jest na głębokim koszu, czteroomowa cewka. Jak widać, postanowiłem, bo to kiedyś było regenerowane, postanowiłem tak naprawdę cały układ drgający sobie wymienić na takiej produkcji Tonsil oryginalny. Koszt to jest trzydzieści sześć złotych. Więc przechodzę do etapu, mianowicie całego odklejenia zawieszenia górnego, jak i resora dolnego całego układu drgającego. Tutaj za pomocą chociażby, proszę bardzo, takiej zapalniczki żarowej. Oczywiście coś się tutaj przylepiło, ale to nic. Więc nie pozostaje mi nic innego jak penseta w dłoń i tak naprawdę odkleić samo, sam resor za pomocą podgrzewania kosza z tej strony. Jeszcze omówię. Za pomocą tego tutaj pod, ładnie sobie podgrzewać i odkleić, ale najpierw sobie odkleję, odlutuję cewkę od zwory. Tak naprawdę, proszę bardzo, grze-, grzejąc lutownicą i jeszcze sobie przygotuję tutaj patyczek, przepraszam, przygotuję sobie tak naprawdę tutaj lutownicę i, i pensetę, odlutuję, ciach, ciach i już tak naprawdę jest wszystko. Jeden, teraz jeszcze drugi, grzeję, ciach, ciach i już tak naprawdę jest, bardzo ładnie. Dobra, to teraz przechodzę do podgrzewania samego kosza. Penseta w ruch, kosz od tej strony, proszę bardzo, i sobie grzeję dopóty, dopóki mi tutaj tak naprawdę nie odpuści samo zawie-, sam resor dolny. Oczywiście zacząć jest najtrudniej, gdyż iż ponieważ trzeba sobie oddłubać tak naprawdę od samego kosza. Proszę bardzo. I o, i idzie to. Działa. Działać działa. Bardzo fajnie. I nie pozostaje nic innego, jak tylko stopniowo sobie wziąć i podgrzewać. I tak naprawdę całym czasem, o, proszę bardzo, całym czasem aż do skutku, aż dookoła całego samego kosza sobie odkleić tutaj ten resor dolny, podgrzewając stopniowo.
Tutaj jak widzę, to tym razem jest klejone na kleju typu butapren. On jest taki rozciągliwy. Każdy zresztą też tak samo klej introligatorski przystosowany do klejenia tak naprawdę zawieszenia górnego jest w stanie sobie zrobić i bez problemu to odchodzi. Momencik. Właśnie sobie musiałem to przełożyć, bo wiadomo, przeszkadza mi kosz, obramowanie. I sobie podnoszę tak. I mam tutaj po kolei jadę sobie. Oczywiście trzeba uważać, żeby się nie oparzyć. Wiadomo, można sobie to w rękawiczkach jednorazowych robić, na pewno będzie bezpieczniej do, dla naszej skóry. Mi jednak jest tak wygodniej. To już każdy indywidualnie do tego podchodzi. Wiadomo, B H P to jest podstawa w takich sytuacjach, bo można się nieźle oparzyć i no, zrobić sobie przede wszystkim krzywdę. No, a tu nie chodzi o to, żeby byliśmy niepełnosprawni przez jakiś tam okres czasu, a pełnosprawni. Sobie uderzyłem do mojego profi-, pro-, prowizorycznego statywa. Nie wiem, czy to już mówiłem, aczkolwiek być może się powtórzę. Głośnik pochodzi z kolumn Z G dwadzieścia pięć C, myślnik, ukośnik jeden. Bardzo fajne kolumny, nie często spotykane, dwudrożne. Nie należy je mylić z popularnymi, z trzema głośnikami Z G dwadzieścia pięć C, bez oznaczenia, bez jedynki. Oczywiście głośniki są, kolumny głośnikowe są bardzo fajne, nie można tak naprawdę tutaj złego słowa na ten temat powiedzieć. Wiadomo, przy tej dwudro-, dwudrożnej konstrukcji troszeczkę może brakować średniotonowych, średnich tonów, ale to już indywidualnie każdy sobie ocenia w-, według samego siebie. Mi tak naprawdę odpowiada bas, bo jest dość głęboki w tym głośniku, bo sam kosz jest głęboki. I jest to jeszcze licencja Pionier. Tak naprawdę ten głośnik prawdopodobnie pochodzi z lat już przełomu siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, a licencja Pioniera by została zakupiona w siedemdziesiątym trzecim albo siedemdziesiątym pierwszym, przepraszam, roku. Teraz już dokładnie nie pamiętam.
Można sobie to zweryfikować za pomocą internetu. Na Wikipedii, Wikipedii jest napisany artykuł na ten temat. Taki właśnie na temat tonsila, co, gdzie i jak. Więc tutaj z tym też nie ma problemu. Sobie muszę obrócić kosz i znowu podgrzać, tak żeby mi odchodziło ładnie od samego kosza. I tak ze skupieniem na spokojnie układ drgający cały można odlutować, odkleić od kosza za pomocą właśnie tej zapalniczki. I tak naprawdę jest to wykonalne bez żadnego problemu. Można sobie to zrobić właśnie w taki, a nie inny sposób. I znowu sobie przełożę tutaj w tym momencie całą, całą pensetę, tak żeby tak naprawdę tutaj nie miałem z tym problemu. O, proszę bardzo. I oczywiście podgrzać to na tyle, na o ile sobie o. I tak do końca jeszcze kawałeczek został. Dopóty, dopóki tak naprawdę nie odklei się całego głośnika. O, zeszedł bardzo ładnie, super. Dobra, teraz przechodzę do tutaj górnego zawieszenia. Proszę bardzo. Ono oczywiście jest podklejone za pomocą gumy, to nic. Sobie tutaj na krawędzi będę robił tak, żeby nie spalić tej gumy. Pff, oczywiście już się pali, więc nie pozostaje nic innego, jak tak naprawdę wziąć sobie i podgrzewać właśnie z tej strony. Ewentualnie polać rozpuszczalnikiem, tak żeby nam bez problemu to nie odchodziło. Tak sobie o, tak jak mówię, ja już tak naprawdę tego zawieszenia nie wykorzystam, bo nie jest mi potrzebne do niczego, wiadomo, od, żeby zawieszenie samo tutaj było e, odklejone, to jest masakra, żeby to wyczyścić ładnie, z kleju, nie z kleju. Ta pianka już też, że tak powiem, będzie no do wyrzucenia, tak, bo nie ma co dłużej się nad tym zastanawiać. Ewentualnie tutaj sobie to odkleić i właśnie co zaraz zrobię, uczynię za pomocą takiego dłutka troszeczkę. Proszę bardzo. Ładnie zeszło, o, w ten sposób. A jak guma gdzieś ten, to sobie to na nowo przykleję, nie ma z tym problemu. O, i już mogę działać na tej zasadzie, że przyklejając ponownie uszczelkę, nie będzie najmniejszego problemu z całym tym układem, zawieszeniem górnym, tak żeby było szczelne podczas pracy samego układu drgającego w głośniku. I tutaj wziąć i ze spokojem sobie to odklejać. Oczywiście zacząć odpowiednio, proszę bardzo. I tak po kolei sobie jechać, dopóty, dopóki nie odklei się nam całe zawieszenie. To górne ładnie nam schodzi. O, systematycznie, stopniowo sobie go odklejać, dopóty, dopóki nie będzie ono, nie zejdzie ono całkowicie. Przysunę sobie głośnik, bo nie wiem, czy to jest widoczne. Niestety nie mam podglądu równocześnie na telefonie, aby sobie zobaczyć, co się dzieje na ekranie, jak się to tak naprawdę nagrywa wszystko. Kwestia czasu i tak naprawdę sobie zainwestuję w kamerkę taką sportową, tak aby mieć podgląd na to, co się robi w danym momencie. Jest to na pewno ułatwienie, póki co telefon musi mi wystarczyć. To też nie jest jakoś super jakość maksymalna, mega i tak dalej, bo tu nie chodzi o to, żeby mieć na jakości jakoś, znaczy się inaczej, no wiadomo, trzeba się rozwijać w tym celu, aby być najlepszym w tym, co się robi i przede wszystkim Wam pokazywać, bo na tym mi najbardziej zależy, żeby na spokojnie sobie to przedstawić Wam, jak to robię. Przede wszystkim Wy też podpatrzycie i kto ma zdolności jakieś tam manualne, to sobie może bez problemu przeprowadzić taką regenerację. To nie jest nic trudnego, tylko wystarczy troszeczkę chęci, miejsca, wiadomo, zdolności manualnych. Nie każdy ma na to nerwy, ale to nic trudnego, naprawdę, powtarzam po raz kolejny. Taka, takie, taka regeneracja to, to, to jest chwila. Nie trzeba nic tutaj, jakichś specjalistycznych narzędzi, nie wiadomo czego. To jest bardzo szybko, trzeba jedynie pamiętać tak o tym, żeby e, tak naprawdę nie przesadzić z ilością kleju i tak dalej, i tak dalej, żeby to wykonać poprawnie, zgodnie ze sztuką.
I nie śpieszyć się przy tym, bo to przecież nie są wyścigi. Tu jedynie chodzi o precyzję wykonania naszej pracy, bo po co robić ją dwa razy, jak można raz i porządnie. I nie będzie z tym najmniejszego problemu. Obrócę sobie, przesunę sobie znowu głośnik, bo nie wiem, czy to będzie widoczne. Mam nadzieję, że tak. Ustawiłem sobie tak, a nie inaczej właśnie kamerę troszeczkę bliżej. Już to powtarzałem wczoraj chociażby na filmie, że e, całym czasem sobie będę testował nowe pozycje, nowe ustawienia i tego typu rzeczy, też żeby tak naprawdę no, było to jak najlepiej widoczne dla Was, żeby to z bliska było ten. W każdym bądź razie teraz proszę bardzo, odklejony cały układ drgający. Wyciągam go sobie. O, i teraz najważniejsze, tutaj tą szczelinę magnetyczną trzeba zakleić od razu za pomocą taśmy takiej. O, odwijając sobie kawałeczek, tak i tak, żeby nam tutaj się od razu nic nie dostało, bo po co dwa razy robić taką samą pracę, bo wiadomo, podczas układu, podczas pracy całej membrany, całego układu drgającego tutaj może nam nalecieć jakieś dziadostwo, jakiś syf. I teraz y, przechodzę do sedna, czyli czyszczę sobie za pomocą octanu etylu.